Po ósmą wygraną z rzędu jechali do Katowic piłkarze Ruchu Radzionków. Zadanie przed Cidrami było wyjątkowo trudne. Na miejscowy rozwój na jego terenie w trwającym sezonie nikt nie znalazł jeszcze sposobu. Punkty na boisku Kolejarza straciły nawet rezerwy Rakowa Częstochowa, dzięki czemu żółto-czarni zbliżyli się do pierwszej ekipy w stawce na dystans 3 punktów. Zabawa w czubie tabeli zrobiła się więc ciekawsza i aby jej nie popsuć, ekipa trenera Marcina Dziewulskiego musiała znaleźć sposób na młodzież Tomasza Wróbla. Ruch pojechał do Katowic bez kontuzjowanych Michała Szromka, Szymona Cicheckiego i Szymona Siwego. Do bramki Cidrów po wyleczeniu urazu wrócił Mateusz Szukała. Na ławce rezerwowych usiedli wracający do pełni sił po kontuzjach Tomasz Harmata i Adam Baran. Radzionkowianie po raz pierwszy tego dnia w szesnastce gospodarzy pojawili się w czwartej minucie. Bartosz Nawrocki dograł piłkę do Rafała Kulińskiego, ale ten zbyt długo opanowywał ją w polu karnym, przez co jego uderzenie zostało przyblokowane. Kwadrans później groźną i szybką akcję przeprowadzili gospodarze. W pole karne centrował Oliwier Gasz, akcję głową zamykał Patryk Gębicki. Na posterunku był jednak Mateusz Szukała. Jedni i drudzy prezentowali dobry, ciekawy futbol, przez co widowisko tylko zyskiwało na atrakcyjności. To akcja żółto-czarnych, dośrodkowuje Rafał Kuliński, Miłosz Ćwielong trafia głową w słupek bramki Rozwoju Katowice. 30. minuta i jeszcze jedno natarcie podopiecznych trenera Marcina Dziewulskiego. Świetnie w środku pola obrócił się Rafał Kuliński, posłał dobrą piłkę w kierunku rozpędzonego Kamila Kopcia. Kopeć posłał piłkę w pole karne, gdzie w ostatniej chwili nadbiegającego Amina Budigę uprzedził jeden z defensorów Rozwoju. Ale choć żółto-czarni mieli na placu gry do powiedzenia nieco więcej, trzeba było również uważać na to, co potrafią z piłką zrobić gospodarze. 34. minuta, futbolówka przejęta w środku pola trafia do Patryka Gębickiego. Gębicki decyduje się na uderzenie zza pola karnego, no i zmusza do dużego wysiłku świetnie wyskakującego do piłki Mateusza Szukałę. Raptem 2 minuty później swoje możliwości w grze z kontry pokazali goście. Bartosz Nawrocki do Rafała Kulińskiego. Kuliński nieco za słabo, by zaskoczyć dobrze dysponowanego w tej rundzie Bartosza Golika. Na 5 minut przed końcem pierwszej odsłony, mający w swoim CV występy w barwach właśnie Rozwoju pomocnik, awizowany tu zresztą jako gwiazda zespołu Ruchu, miał jeszcze jedną okazję do tego, by otworzyć rezultat. Po tym uderzeniu piłka miast do bramki trafiła jednak w Kamila Kopcia. Obie ekipy na 15-minutowy odpoczynek udały się przy bezbramkowym remisie. Po zmianie strony groźni zaczęli być gracze Rozwoju Katowice. To ich pierwsza szansa po zmianie strony na to, by trafić do siatki Mateusza Szukały. Dobra akcja, ale też spore zamieszanie w szesnastce Cidrów kończy się groźnym uderzeniem Patryka Gębickiego obronionym przez golkipera Cidrów. Raptem 2 minuty później miejscowi powalczyli o piłkę z prawej strony boiska na wysokości pola karnego Ruchu. Po chwili futbolówka wylądowała pod nogami Oliwiera Kwiatkowskiego. Kwiatkowski podał ją do Gębickiego. Gębicki jednak przestrzelił.
Żółto-czarni pozwolili się wyszumieć młodzieży z Katowic, po czym wyprowadzili kontrę, dzięki której to oni wyszli na prowadzenie. Kamil Kopeć dobrym podaniem uruchomił pędzącego prawą stroną boiska Bartosza Nawrockiego. Nawrocki zagrał wzdłuż bramki, a całą akcję spokojnie wykończył Rafał Kuliński. Zmiana ról w Radzionkowie. Najlepszy snajper zespołu tym razem okazał się asystentem przy golu tego, który w Cidrach słynie m.in. ze swojego dobrego ostatniego podania. Ruch Radzionków od 62 minuty wygrywał w Katowicach 1-0. Katowiczanie mieli problem, by pozbierać się po tym ciosie. Ruch próbował złapać wiatr w żagle. Bartłomiej Gwiaździński świetnym podaniem obsłużył Bartosza Nawrockiego. Nawrocki przed szansą na podwyższenie wyniku. Tym razem jednak piłka o jakieś pół metra mija słupek bramki Rozwoju. 71 minuta, Cidry atakują po raz kolejny. Rezerwowy Adam Baran podaje na lewo do Bartosza Nawrockiego. Nawrocki zbiega z futbolówką w okolice pola karnego, dośrodkowuje, a kolejny ze zmienników Kacper Zalewski zamyka to uderzeniem z pierwszej piłki. Niestety w światło bramki nie trafia. 2 minuty później żółto-czarni przejęli piłkę na połowie rywala. Zalewski podał do Bartosza Nawrockiego, Nawrocki oddał do Andrzeja Piecucha. Piecuch pewnym uderzeniem wykończył całą akcję i Ruch Radzionków od 73 minuty wygrywał z Rozwojem już 2-0. Piecuch, który w 55 minucie zmienił Aminę Bułdigę, był kolejnym ze zmienników, który dał dobry impuls ekipie trenera Marcina Dziewulskiego. Tymczasem Bartosz Nawrocki dokłada swoją drugą asystę w tym spotkaniu. Wydawało się, że mający nieco większe doświadczenie od swoich przeciwników radzionkowianie dowiozą bez problemu prowadzenie do samego końca, ale w doliczonym czasie gry błąd w swojej bramce popełnił Mateusz Szukała. Wypuścił piłkę uderzaną przez Wojciecha Bielca, co natychmiast wykorzystał Jakub Haładyń, zmniejszając stratę Rozwoju do jednego gola. Ruch kończy piękną serię, bo w poprzednich 7 spotkaniach nie stracił ani jednej bramki. Teraz trzeba było jednak się skupić na tym, by zachować passę zwycięstwa. Ta mogła wymknąć się z rąk po tym, jak Mateuszowi Szukale po zagraniu Jakuba Myśliwczyka musiała pomagać poprzeczka. Ale na więcej w tym spotkaniu katowiczanom nie pozwolili goście ani upływający czas. Ruch Radzionków jako pierwsza drużyna w tym sezonie pokonuje Rozwój Katowice na jego boisku i sam po raz ósmy z rzędu cieszy się z kompletu punktów. Ruch wciąż do lidera Rakowa 2 Częstochowa traci w tabeli tylko 3 oczka, a nad trzecim w stawce MKS-em Myszków ma już 17 punktów przewagi.
Scenariusz i plan na mecz był zdecydowanie inny. Próbowaliśmy w innym wydaniu wejść w mecz, próbować swoich szans ofensywnych, na pewno w innym wydaniu zakończyć ten mecz. Nie da się tego przewidzieć. Scenariusz piłce nożnej jest tak nieobliczalny, że nie mamy wpływu na wiele rzeczy, a mimo że wiedzieliśmy, że rywal jest mocny, rywal zorganizowany, zdyscyplinowany i ta młodzież ma wielkie serducho do gry i zawsze będzie chciała grać do końca, tak też było i cieszyć się może musimy, chcemy i że zapracowaliśmy sobie na te 3 punkty, wyszarpaliśmy je, przetrwaliśmy ciężkie momenty końcowe i wracamy do Radzionkowa z 3 punktami. I z poczuciem takiej ciężko wykonanej pracy i wiedząc to, że mocno musimy na to zapracować, tak to dzisiaj było i Chwała chłopakom i cieszymy się.
Ten rozwój, młody rozwój ma pomysł na grę. Tutaj trener Wróbel tutaj tych chłopaków prowadzi już chyba drugi rok, czy nawet trzeci. Wprowadzali właśnie, byli też młodzi te chłopaki w drugiej lidze. Więc na pewno mają pomysł na to, mają swoje DNA do gry. Nie każdej drużynie jest tutaj łatwo w tym systemie, co oni grają, dostosować się do ich gry, ale my musimy patrzeć na siebie. To rywal zazwyczaj musi się dostosować do nas, a nie my do nich.
W pełni wiedzieliśmy, znając Tomka Wróbla, znając jego sztab, wiedząc jaki potencjał ma rozwój z tej wyselekcjonowanej młodzieży, ile lat już pracują razem, ile ci młodzi chłopcy, jak długo wprowadzani są do seniorskiej piłki, ilości minut. Już w zeszłej rundzie było widać, że potencjał ogromny, a dzisiaj i taktycznie też tym wszystkim krok do przodu i indywidualne decyzje i groźni to, że byli do końca i wybiegani, także tutaj wielkie chwała i uznanie dla sztabu, dla Tomka. I tym bardziej się musimy cieszyć, że z ciężkiego terenu, z trudnego terenu wywozimy punkty, bo to pokazuje też, że my robimy krok do przodu. Może i stajemy się w ten sposób też wyrachowani, ale ciężko pracujemy nad tą dyscypliną taktyczną i różnymi fazami meczu, a dzisiaj to było widoczne. Wracamy z 3 punktami, to jest najcenniejsze.
Czy te statystyki, czy bramki też idą w świat, ale można też powiedzieć, że nie tylko ja byłem kluczową postacią, jestem kluczową postacią, ale też jest i Bartek Nawrocki, jest Rafał Otwinowski, Bartek Gwiaździński, więc budujemy tutaj kolektyw i mają się obawiać nas wszystkich, czyli całe Radzionków.
Najbliższy mecz się liczy i nie zmieniamy tej drogi. Ona nam daje dużo dobrego i każda forma odejścia od tego może nas gdzieś, może być gdzieś, możemy zostać ukarani. Także tutaj liczy się najbliższy mecz, analiza tego, czyli to, co zrobiliśmy złego, poprawić to, co robiliśmy dobrego, pielęgnować, zregenerować się, wypocząć, wyczyścić głowy i przygotować do następnego meczu.